No i dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O poranku o piątej pięćdziesiąt pięć, jak co dzień, od tysiąca sześciuset czterdziestu pięciu dni. Tak jakoś jestem dziwnie doświetlony i dzisiaj, uwaga, wyjątkowo, nie tylko w samej koszuli, ponieważ zauważyłem ostatnio pewną prawidłowość, mianowicie obniżono w hotelach. Ostatnio byłem w kilku, ale w Czechach nie, ale u nas i owszem, obniżono temperaturę. Pewnie ze względu na wysokie ceny energii, tak sobie myślę. No, nie chcę poszukiwać żadnego innego, y, powodu. Pewnie tak jest, ale musiałem, musiałem dzisiaj założyć sweter, kardigan, żeby po prostu, bo jest mi najzwyczajniej w świecie zimno o poranku, kiedy sobie siedzę tutaj i już od prawie mm, pięćdziesięciu minut przygotowuję się do dzisiejszego klubu pięć pięć pięć. Swoją drogą dziwne, dziwne, prawda? Bo przecież rzekomo, rzekomo ceny gazu na rynkach światowych spadły do poziomu sprzed y, wojny w Ukrainie, a u nas dalej wysokie ceny gazu. Ale kto wie, co dla nas dobre, a co złe. Nie osądzajmy po prostu. Jest dzisiaj już dwudziesty dzień stycznia. dwudziesty dzień roku. Trzeci tydzień. Zostały nam jeszcze oprócz dzisiejszego dwa dni i muzyka nie gra. No dobra, to je-, niech jeszcze chwilę sobie tam po, poszepczę w tle. Dzisiaj dzień wiedzy o pingwinach. Można się czegoś więcej dowiedzieć. Dzień bigosu, można go zrobić. I dzień miłośników sera, można go po prostu zjeść, czy na obiad, czy na śniadanie.
Błogosławiony, który nie mając nic do powiedzenia, nie obleka tego w słowa. Julian Tuwim. To takie mądre. Naprawdę. Bardzo. trzysta czterdzieści pięć dni do końca roku. Dzień się nam już wydłużył o czterdzieści trzy minuty. Tylko patrzeć, jak o tej porze będzie już jasno. Tutaj, gdzie jestem, na zewnątrz jest minus trzy stopnie i dzisiaj podobno ma być uderzenie zimy. No ale tak zima. Do końca jej zostało pięćdziesiąt osiem dni, to pewnie chce jeszcze też nam dać do zrozumienia, że jeszcze istnieje. No i cóż, mamy jeszcze tylko jeden cytat anonima. Pewność siebie to nie polubią mnie. Pewność siebie to nic mi nie będzie, jeżeli tego nie zrobią. Ha! No tak. Pewność siebie nie oznacza, że wszyscy będą mnie lubić, bo to jest tak naprawdę niemożliwe, żeby mnie wszyscy lubili. Jeszcze się taki nie narodził, który by wszystkim dogodził. Mamy taką stronę, która nazywa się Klub pięć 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 i na tej stronie, ja tylko zerkam, czy na pewno wszystko działa. Ojej, coś mi się przełączyło. Na tej stronie Klub pięć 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 można oznaczać swoją obecność i można też odgadnąć na przykład, ile osób się na naszej stronie dzisiaj zaloguje. I wczoraj prawidłowo wytypowała to Marlena Wróblewska, która piątego stycznia miała rocznicę swojego uczestnictwa w porannych spotkaniach Klubu pięć pięć pięć. Marlena Wróblewska, pozdrawiam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Już za chwilę, za kilka sekund intro, rozpoczynamy siłownię umysłu. Wybacz, że dzisiaj jestem cieplej ubrany, ale jest tu po prostu chłodno w pokoju, więc cóż.
Wyzywam Was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Herbata będzie dopiero jutro, kiedy już wrócę na Śląsk, ale mam jeszcze dzisiaj wodę z plastikowej butelki niestety, ale co zrobić? Co zrobić? Wolę ze szkła, ale akurat tutaj w pokoju go nie mam, ale napiję się z tobą chętnie. Łyk wody o poranku, jak najbardziej. Jest też dzwoneczek, mój podróżny, który zaczynamy zawsze sesję klubu codziennie o piątej pięćdziesiąt pięć. I jeszcze oprócz tego e, mógłbym sprawdzić ewentualnie, czy ktoś ma dzisiaj... Okazało się, że Olek Kowalski ma urodziny dziewiętnastego lutego i wszyscy składali mu życzenia. No ale dobrze, przynajmniej dwa razy miał w roku złożone życzenia urodzinowe. Będzie tych życzeń po prostu więcej. Czy coś zaszkodziło? Ale to ktoś po prostu podał informację nie do końca właściwą, że, że dzisiaj, czy też wczoraj Olek Kowalski miał urodziny. A zerkam jeszcze, czy ktoś urodziny ma z osób, które znam. Michał Słomiński, Anula Rybak i całkiem sporo moich znajomych ma. O, Kamil Kleinbauer ma dzisiaj urodziny. Tak? No to super. Nie, to są zaproszenia do grona znajomych. <laughs> No, uważność w tym tygodniu powinna mi dopisywać, a to jednak są zaproszenia. Dobra, nie wiem, kto ma dzisiaj urodziny, ale happy birthday dla wszystkich tych, którzy mają dzisiaj urodziny. To są zaproszenia. Agata Przygocka ma dzisiaj urodziny. Dobra. <laughs> Ale numer. No to się zakręciłem. Patrzę tylko, czy ktoś z moich znajomych, kto na pewno jest w klubie, ma dzisiaj urodziny, ale chyba nie widzę tego. Dobra. Dobra, wracajmy. Zamieściłem też, zamieściłem też ankietę na naszym, na naszym YouTubie, w, na czacie i zapytałem, czy praktykujesz medytację. I otóż tak. Codziennie praktykuję medytację czternaście procent ankietowanych. Często trzydzieści dwa procent. Nie, bo nie potrafią pięćdziesiąt jeden procent. I uwaga, nie, bo jest to sprzeczne z ich religią, to trzy procent ankietowanych. Chcę wam powiedzieć, że medytacja jest tak naprawdę bardzo prostą czynnością i my ją robimy bardzo, bardzo często, nie zdając sobie kompletnie z tego sprawy. Na przykład jadąc samochodem. Ale do tego jeszcze dzisiaj wrócimy później. Teraz yy, napisałem w zapowiedzi, że uważność jest pradawną wschodnią praktyką, która bardzo, ale to naprawdę bardzo przydaje się w naszym współczesnym życiu. O tym za chwilę powiem, natomiast teraz może jeszcze po prostu włączymy sobie, niech sobie gra tam muzyka w tle. Napisałem też jeszcze, że uważność jest bardzo prostą koncepcją. To zwracanie uwagi w pewien szczególny sposób, świadomość aktualnej chwili w nieoceniający sposób, czyli patrzę na kogoś lub na coś, obserwuję, doznaję, doświadczam i nie osądzam. Nie patrzę, czy ktoś dobrze wygląda, czy źle wygląda, czy jest piękny, czy jest młody, czy stary, tylko po prostu widzę, czuję, na przykład słyszę, czy też czuję. Czuję, czuję, czuję. <laughs> Mamy, w języku polskim jest jedno słowo czuję na ileś tam różnych, na prawie, no trzy takie czynności przynajmniej, czyli mogę czuć z serca, czuć, um, bo jest jakiś zapach i czuć dotyk. Więc jak to odróżnić? <laughs> Jak żyć? No dobra, moi drodzy. I jeszcze napisałem, że uważność nie stoi w konflikcie ani z żadną wiarą, tradycją, ani religią, ani kulturową, ani naukową. To po prostu praktyczny sposób na zauważenie myśli, doznań fizycznych, zmysłowych, tego, co widzimy, słyszymy i czujemy, oczywiście. Czegokolwiek, co normalnie byśmy zauważali. Sama umiejętność jest prosta, ponieważ jest tak inna od tego, jak zwykle działa nasz umysł. Wymaga to wielu, wielu ćwiczeń bardzo często. Czyli uważność bardzo często też kojarzona jest z medytacją. Ostatnio ktoś mi powiedział, że y, ciągle czytam komentarze tych samych osób, ale po pierwsze to, to zacznij pisać komentarze. Ja bardzo chętnie wyłapuję osoby nowe, które piszą komentarze na Facebooku i na przykład coś mądrego y, napiszą y, i wtedy chętnie ich cytuję. Ponieważ na przykład Monika Krok pisze zawsze kilka komentarzy, to nie znaczy, że ja ją specjalnie jakoś tam zawsze zauważam, tylko po prostu zawsze Monika pisze i napisała takie piękne zdanie. Życie to taniec. Uważność to bycie świadkiem tego tańca, cytując Amit Ray. Dziękuję Ci, Moniko, że piszesz, ponieważ one są zawsze przemyślane.
Napisał Kamil Kleinbauer. Jesteś tu i teraz. To przypomnienie, że każda chwila jest cenna i nie powinniśmy tracić czasu na martwienie się o przeszłość lub przyszłość. To przypomnienie, aby skupić się na obecnym momencie i cieszyć się nim. To także przypomnienie o tym, że nasze decyzje i działania w teraźniejszości mają wpływ na to, co będzie później. Dlatego warto skupić się na tym, co jest tu i teraz i robić to, co jest ważne dla nas w danym momencie. Helena Kowalewska. Mam wrażenie, że Helena już pisała wcześniej. Czasami trzeba się znaleźć na skraju przepaści, by zrozumieć, co jest rzeczywiście ważne. By zrozumieć, o co w tym życiu naprawdę chodzi. A więc o co więc chodzi? Może o to, by się do kogoś uśmiechnąć. No właśnie, no właśnie, tego jeszcze dzisiaj nie powiedziałem. Uśmiechnij się. Pokaż zębom świat. Trzeba być może napisać wiadomość, że się kocha, potrzymać za rękę, porozmawiać, przytulić, powiedzieć, że będzie dobrze, upiec furę czekoladowych ciasteczek. Może chodzi o to, by być. Po prostu być. Cytując Gabrielę Gargaś. O, i właśnie jeszcze jeden komentarz napisała Monika. Bycie tu i teraz sprawia, że zaczynamy w pełni czerpać z tego wszystkiego, co przynosi nam życie. Łatwiej i szybciej rozpoznajemy, że z naszym organizmem dzieje się coś niepokojącego. Łatwiej radzimy sobie z problemami, które zawsze są osadzone w teraźniejszości. Jesteśmy też bardziej skuteczni, bo nie blokują nas widma przeszłości, ani nie zamartwiamy się na zapas tym, co będzie. Tu jest jedna rzecz, do której muszę się odnieść. Monika napisała, szybciej rozpoznajemy, że z naszym organizmem dzieje się coś niepokojącego. Muszę ci powiedzieć i wszystkim zresztą, że świadczy to, że jednak jestem uważny, ponieważ bardzo często zauważam rzeczy dotyczące sytuacji w moim organizmie, czy też zauważam myśli, które się pojawiają, które mogą budzić niepokój. Zauważam i zastanawiam się nad tym, skąd one się biorą, co jest na przykład przyczyną tego, że pojawia mi się gorszy nastrój. Wtedy się zastanawiam nad tym i wyczuwam, co też może być przyczyną tego. Napisała Agnieszka Ziołowicz. Wiele spośród rzeczy, które możesz policzyć, nie liczą się. Wiele z tych, których policzyć nie można, naprawdę się liczą. Cytując Alberta Einsteina. Nie znałem tego cytatu Alberta Einsteina. Wiele wśród rzeczy, które możesz policzyć, nie liczą się. A wiele z tych, których policzyć nie można, naprawdę się liczą. No tak, mamy pod względem ilość i liczba, czyli coś jest policzalne, to jest liczba tego, a jest coś niepoliczalne, to jest ilość, na przykład mąka albo cukier. Tego uczył mnie mój y, nauczyciel, y, który uczył mnie poprawnej polszczyzny.
Ale, pisze dalej Agnieszka, zauważyłam, że ludzie biegnąc przez życie zatracają jedną bardzo istotną rzecz – autentyczność. Ja też w pewnym momencie ją zatraciłam. Jednak kiedy dzięki sprzyjającym okolicznościom moja uważność skoczyła na wyższy poziom, zaczęłam wzrastać w siłę. No dobra, czas na historię. Historię podesłała mi Ania Remisz wczoraj. Ona jest tak może nie do końca związana ani z medytacją, ani może trochę z uważnością, ale jest historią fajną, posłuchaj. Nad brzegiem strumyka zasnęła maleńka muszka. Historia jest Bruno Ferrero. Skąd ty, Aniu, bierzesz te wszystkie historie od Bruno Ferrero? Jest jakaś książka Bruno Ferrero na temat, która zawiera w sobie te wszystkie historie? Nie wiem, <laughs> ale może, może jest. Nad brzegiem strumyka zasnęła maleńka muszka. Z głębi lasu dał się słyszeć głuchy i potężny ryk. Biedna muszka ogromnie się przestraszyła. Wielki, tłusty lew ryczał z całych sił, szukając kolacji dla siebie. Muszka zawołała oburzona. Hej, hej, ty tam, możesz zamilknąć? Co ma znaczyć cały ten hałas? Czy nie możesz pozwolić spać spokojnie porządnym osobnikom? Jakie masz prawo do przebywania tutaj? Lew warknął. Jakie prawo? Moje prawo. Jestem królem puszczy. Robię to, co mi się podoba. Jem to, co lubię. Idę tam, gdzie chcę. Jestem bowiem królem puszczy. A kto powiedział, że jesteś królem? Spytała spokojnie muszka. Kto powiedział? Zaryczał lew. Ja to mówię, gdyż jestem najsilniejszy i wszyscy się mnie boją. Ale ja na przykład nie boję się ciebie, więc ty nie jesteś królem. Nie jestem królem. Powtórz to, jeśli masz odwagę. Naturalnie, że powtórzę, powiedziała muszka. Nie będziesz królem, jeśli nie zwyciężysz w walce ze mną. Walczyć z tobą, warknął lew trochę zafrasowany. Kto słyszał coś podobnego? Lew przeciwko muszce? Ty mały, nieznaczący drobiazgu. Jesteś jednym dmuchnięciem, poślę cię na koniec świata. Ale nie posłał nigdzie nikogo. Dmuchał, wysilał się z całych sił. Uzyskał jedynie to, że muszka, która huśtała się na źdźble trawy, wołała: jestem silniejsza od ciebie, ja jestem królową. Wówczas lew stracił definitywnie poczucie proporcji i z otwartą paszczą rzucił się, by połknąć muszkę. Ale połknął jedynie kawałek trawy. A gdzie była chytra muszka? Właśnie w nozdrzu lwa. Tam zaczęła łechtać go i kłuć. Lew uderzał głową o drzewa, drapał się pazurami, wrzeszczał i ryczał. O, o mój nos, mój biedny nos, litości, wyjdź stamtąd. Ty jesteś królową puszczy. Jesteś wszystkim tym, czym chcesz być. Ale wyjdź z mojego nosa, popłakiwał lew.
Wtedy muszka wyfrunęła z nosa lwa, który upokorzony i udręczony zniknął w głębi puszczy. Muszka zaczęła tańczyć z radości i wołać: jestem królową, królową, pokonałam lwa. Zmusiłam go do ucieczki, jestem silniejsza i bardziej przebiegła od niego. Skacząc radośnie, skacząc radośnie, tu i tam muszka nie zauważyła, że zaplątała się w coś cienkiego, lekkiego i bardzo silnego. W białe, długie nici, prawie niewidoczne wśród drzew, które okręciły się wokół owada, krępując jego nóżki i skrzydła. Pająk zjawił się ze swymi ośmioma nóżkami, mrucząc: cóż to za wspaniała zakąska do kolacji. Bruno Ferrero. Ta historia akurat nie skończyła się dobrze. Dla muszki. Dla lwa pewnie nieistotna, a tak naprawdę to tylko historia. Historia Bruno Ferrero, który, którego historii już tyle w klubie było. Może teraz wróćmy do tego. Ja zerknę tylko, czy jeszcze ktoś dołączył do, do naszej ankiety i napisał. Patrzę tylko na twoje komentarze jeszcze. O, lubię. No, to jest dla mnie zawsze takie trudne, ponieważ najchętniej bym komunikował z tobą. <laughs> Już kolejna osoba pisze, że powinienem czytać książki dla dzieci. Może, może. A jest coś takiego, trzysta sześćdziesiąt pięć dni krótkich opowieść Bruno Ferrero. O, widzisz, to może poszukam coś takiego. A napisał mój imiennik Fryderyk Dec. Życie jest wspaniałe, należy tylko spoglądać na nie przez właściwe okulary. No dobra, medytuję, medytuję często i codziennie czterdzieści sześć procent, a pięćdziesiąt jeden procent nie medytuje, bo nie potrafi i dla trzech procent jest to sprzeczne z ich poglądami. Zerknijmy zatem, czym to tak naprawdę ta medytacja jest. Tak jak jeszcze napisała w komentarzu Monika, każdego dnia przyglądaj się sobie, obserwuj, gdzie biegną twoje myśli i łap je, gdzie będą w przeszłości lub w przyszłości, czy są tam. Umysł musi nauczyć się nowego funkcjonowania. Dziękuj za każdą chwilę, której doświadczasz, bo jest jedyna i niepowtarzalna. Doceniaj proste przyjemności, czerp z nich siłę. Gdy nauczysz się żyć we wdzięczności tu i teraz, będziesz szczęśliwszy i zdrowszy. Nie ma już wczoraj. Jutro jeszcze nie przyszło, jest tylko dzisiaj. Medytacja Tak naprawdę medytacja to jest technika relaksacyjna, która pozwala na pewnego rodzaju oczyszczenie umysłu, wyzbycie się pewnego napięcia psychicznego i wejścia w stan całkowitego wyciszenia, rozluźnienia. To pewien spokój, wejście w stan alfa. Tego uczył mnie kiedyś Nicolas Engelman, jeden z moich niemieckich mentorów. Wejście w stan alfa, spokoju, kontakt z naszą podświadomością. Dodatkowo można powiedzieć, medytacja ma same korzyści, poprawia naszą pamięć, dodaje energii, a także uodparnia nas na stres. Medytację można określić jako trening świadomości, czy też praktykę, która opiera się na ćwiczeniu umysłu. Pochodzi też słowo medytacja pochodzi z łaciny, od meditatio, która oznacza słowo zagłębienie się w myślach, namysł, czy też rozważanie. Medytacja określa różnego rodzaju praktyki, dlatego też wykorzystuje się ją do zwiększenia energii życiowej, relaksowania się, czy też rozwijania takich uczuć jak miłość, cierpliwość, współczucie. Jest znana tak naprawdę od zamierzchłych czasów. Jest sposobem na wyciszenie się i odcięcie się od otaczających nas problemów. To właśnie osoby, które mają problemy z panowaniem nad emocjami, czyli mieliśmy w ubiegłym tygodniu ten nawyk, osoby, które mają problem z panowaniem nad emocjami, winny nauczyć się medytacji. Ja na przykład, kiedy jadę w trasę, przemieszczam się czasami setki kilometrów samochodem, nie słucham radia. Wtedy dzieją się niezwykłe rzeczy. Zagłębiam się w moich myślach. Szczególnie jeżeli jadę szybką trasą, jadę spokojnie, nie śpiesząc się, zagłębiam się w swoje myśli. Medytacja jest sposobem na wyciszenie się. To wtedy jestem w stanie alfa na pewno. Medytuję, jadę, myślę. To forma treningu, którą w zasadzie mogę polecić każdemu, żeby znaleźć czas. Można to robić też tak, że siadamy gdzieś w zamkniętym pomieszczeniu i skupiamy się na swoim oddechu. Wdech i wydech.
To, to właśnie celem medytacji, uważności powinno być relaks, odprężenie, odstresowanie się, a w efekcie poczucie szczęścia, spokoju, poczucie spełnienia. Generalnie polecam praktykowanie uważności, medytację każdemu człowiekowi. Nie ma to nic wspólnego z religią. Są ludzie, którzy głoszą tego rodzaju poglądy, ale medytacja to pewien stan, w którym możemy się znaleźć. Jest praktyką dla każdego, kto chce oderwać się od codziennych spraw. Każda osoba, która pragnie się zrelaksować, odetchnąć, zdystansować się do otaczającej rzeczywistości, warto, żeby rozważyła medytację. Szczególnie na przykład poleca się to osobom, które mają problemy z bezsennością. Wycisza, medytacja wycisza nas. Pozwala się odciąć od nawet w pewnym sensie rzeczywistości. Naucz się po prostu robić to. Stań się uważnym człowiekiem. Spróbuj po prostu dzisiaj. Może jadąc samochodem, a może... O właśnie. Napisał tu ktoś, medytacja jest potrzebna każdemu, by uwolnić codzienny stres. Każdy. Widzę większość tutaj osób, które piszą, piszą na temat medytacji. Nawet psychologowie polecają medytację. No właśnie. Moi drodzy, <clears throat> nie wiem, czy zauważyliście, ale powoli, powoli zbliżamy się ku końcowi. Może tym razem zaapeluję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to proszę teraz. Zasubskrybuj mój kanał, szczególnie jeżeli jesteś nową osobą, kliknij na ten dzwoneczek, być może będzie ci przypominać o codziennych spotkaniach Klubu pięć pięć pięć. Udostępnij może yy, klub u siebie na Facebooku. Napisz, zrób tak zwany ZUS proszę, czyli zalajkuj, udostępnij, skomentuj. Dawno nie prosiłem o to, żeby udostępniać Klub pięć pięć pięć. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Docierajmy do coraz większej liczby ludzi po to, żeby przekonywać ich do dobrego, mądrego, pięknego, długiego, zdrowego życia. Do tego, by w nim się zakochać. dwudziestego siódmego stycznia o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt pięć spotyka się Klub pięć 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 Lublin w Lawendowym Dworku na ulicy Krochmalnej trzynaście C. Zapraszamy klubowiczów i sympatyków pięć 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 z Lublina i oko-, okolic. Będzie omawiany nawyk podnoś samoocenę i asertywność. No właśnie.
Spotykajmy się. Cieszmy się, cieszmy się życiem, bo, bo mamy je tylko jedno. Jeżeli jednak je dobrze przeżyjemy, w zupełności to wystarczy. Nie będziemy niczego żałować. Będziemy wdzięczni za dobrze przeżyte życie. Piękne, mądre, zdrowe, bogate, spełnione. Zatem zakochaj się w swoim życiu. Przestań osądzać, narzekać, krytykować, bo to tylko wywołuje frustrację. Za dzisiaj dziękuję. No właśnie, zimno jest tutaj w tym hotelu, dlatego mam, jestem nie tylko w samej koszuli, ale jestem naubierany na cebulkę. <laughs> Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro. Jutro sobota. Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się, kochani. Widzimy się jutro o piątej pięćdziesiąt pięć. Cześć, cześć, cześć.
Sip coffee on my couch, what can I do instead? No work, it's only fun, cause it's all okay. Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day.
Oh, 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 oh. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.